Witajcie moi drodzy, jak widzicie, zmiana otoczenia i zmiana jakości filmiku oznacza tylko jedno. Jestem u moich rodziców w domu. Mam nadzieję, że te filmiki, które tutaj nagram, uda mi się jakoś wrzucić mniej więcej w tym czasie, w których będą nagrywane, bo no nie jest to pewne <laughs> ze względu na jakość łącza internetowego tutaj i w ogóle komputer, <laughs> który tutaj jest. Także zabrałam swojego laptopa, więc może uda mi się je jakoś edytować u siebie na laptopie, a wgrywać je poprzez ten stary komputer, który jest tutaj w domu. Zobaczymy. Jeżeli nie, to na pewno zobaczycie je po moim powrocie, czyli po 8 marca, po Dniu Kobiet. Okej, to o czym chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć, to taki troszeczkę drugi filmik z cyklu z kosmetyczki mojej mamy i też trzy moje nowe rzeczy, które dostałam od koleżanki z pracy, a o których chciałabym Wam kilka słów powiedzieć. <clears throat> Więc to, co zauważyłam u mojej mamy nowego, co uważam, że jest godne uwagi, jest to zestaw trzech kosmetyków Dove do pielęgnacji. O, tak się to prezentuje. To jest balsam, żel pod prysznic i to jest taki scrub też pod prysznic. Więc tak, zacznę może od żelu. Oczywiście musiałam je od razu wypróbować, jak tylko je zauważyłam. Wszystkie trzy kosmetyki bardzo ładnie pachną, co na pewno jest na plus. To znaczy ładnie dla mnie, tak? Bo to jest oczywiście moja subiektywna ocena jak zawsze. To jest jedwabisty żel pod prysznic Silk Glow. I on jest 1/4 kremu nawilżającego, tak jak zawsze, tratatata, jak to w przypadku kosmetyków Dove bywa. Ma dosyć gęstą konsystencję i tak jak w przypadku tych właśnie żeli, które mają taką dosyć gęstą konsystencję, które ja zauważyłam taką tendencję, on się nie pieni jakoś bardzo, tylko jest takim właśnie jakby mleczkiem. Dla osób, które chcą, żeby żel bądź rzecz, którą się myją, bo to nie zawsze musi być żel, się pieniła, no to, bo jeżeli się nie pieni, to nie czują się umyte, no to tego bym nie polecała, bo on nie będzie pienił się na pewno. Jednakże jest bardzo fajnym wstępem do balsamu i do tego, jak nawilżamy swoją skórę po kąpieli. Dlatego, że on sam jakby troszeczkę niweluje to, jak nasza skóra jest wysuszona poprzez używanie wody. I ja jestem z niego zadowolona po tych dwóch użyciach, które miałam do tej pory, czyli wczoraj po podróży i dzisiaj rano. Bo po prostu tak mi się spodobało, że musiałam się jeszcze raz wykąpać. <laughs> Następna rzecz, którą użyłam również pod prysznicem, jest to ten scrub, czyli taki peeling. No i powiem Wam, że on jest taki dość stosunkowo, bo może na początku wydawał mi się delikatny. Nie wiem, czy będę w stanie wychwycić te... O, chyba jest. On ma w sobie takie...
Różowe perełki, tak jak tutaj widzicie. To jest akurat jedna czy tam dwie, ale zależy jak się go nabierze, tym jest ich po prostu więcej. I te perełki wydaje mi się, że są dość ostre, bo ja potem, jak za pierwszym razem go zastosowałam i tych perełek jeszcze nie było, nie dotarłam do nich może tak, no to byłam po prostu zachwycona. Super, delikatny masaż w ogóle to był dla mnie i dla moich nóg, i całego ciała, i dla moich dłoni, bo to obopólnie działa w dwie strony. Potem jak już dotarłam do tych perełek, nagle okazało się, że coś mnie szczypie i jest nieprzyjemnie, więc mogliby usunąć te perełki jak dla mnie, bo dla mnie one są zbyt ostre i to mi się nie podobało. Natomiast to jest kolejny produkt, który przygotowuje nas do ostatecznego nawilżenia naszej skóry po kąpieli, a to nawilżenie daje nam ten balsam. Wszystkie trzy produkty pachną bardzo podobnie, więc i ten balsam pachnie bardzo ładnie jak dla mnie. I jeśli chodzi o jego zadanie, czyli o nawilżenie, no jak na razie powiem Wam, że mi się bardzo, bardzo podoba. Nóżki mam na pewno gładkie. Nie wiem, jakby to było przy stosowaniu go na dłuższą metę, czyli miesiąc, czy tam nawet 2 tygodnie. Bo no, bardzo możliwe, nawet na pewno nie jest to najlepszy produkt tego typu na rynku, ale myślę, że jest goden uwagi i można sobie czasem zainwestować właśnie w takie trio rzeczy z tej samej firmy, żeby zobaczyć, jakie uzyskują efekty. Jeżeli byłabym tutaj cały czas, to pewnie mogłabym go przetestować przez dłuższy czas i powiedzieć Wam, jak to na dłuższą metę działa. To jest taka moja recenzja na świeżo, jako to ciąg dalszy cyklu z kosmetyczki mojej mamy. I jeśli o ten cykl chodzi, to już jest koniec. Druga część filmiku to moje nowe 3 nabytki, czyli rzeczy, które przyniosła mi koleżanka z pracy, których ona nie używała i pomyślała, że się ze mną podzieli. Dwie z tych rzeczy widzę po raz pierwszy w życiu, nie widziałam ich nigdy w Polsce i dlatego, że ich w Polsce nie ma po prostu. One są produkowane w Polsce, ale na rynek zachodni. I to są produkty z firmy... Nie będę się wydurniać i czytać. Sami widzicie. <laughs> To jest taki olejek do mycia buzi, a to jest samoopalacz. Tego produktu jeszcze nie używałam, nie jestem w stanie, znaczy nie używałam na tyle, żeby być w stanie ocenić jego efekty, czy faktycznie działa, czy ta skóra jest ładniejsza po nim. Na pewno nie podoba mi się zapach, jaki on wytwarza w zetknięciu skórą, bo w opakowaniu, jak go sobie powąchałam, nawet ładnie pachniał, natomiast postanowiłam go sobie wczoraj przetestować na jednej nodze. No ale na jeden raz to jest za szybko i nie widzę żadnego rezultatu, jak na razie zresztą nie nałożyłam go zbyt długo, ale przy nakładaniu ten zapach dla mnie nie był zbyt przyjemny, więc zapach tego produktu mi się nie podoba. Natomiast jeśli chodzi o ten olejek, Jak na razie jestem nim bardzo zaintrygowana i będę go używać dalej i podejrzewam, że zrobię taką recenzję tego produktu po jakimś czasie. Jak to wygląda? Z tego co wiem, te produkty są dostępne w Niemczech, więc jeżeli któraś z Was ma dostęp do kosmetyków niemieckich, to podejrzewam, że te produkty też będzie mogła dostać. I ostatnią rzeczą to już nasz, że tak powiem, produkt nie tyle rodzimy, co dostępny w Polsce, jest to żel utleniający do mycia twarzy z Nivei. No i on, tak, użyłam go na razie tylko raz, bo to jest... Dostałam go wczoraj, więc dzisiaj rano. Bardzo przyjemny w użyciu, ma takie delikatne perełki, które jednakże nie są ostre, rozpuszczają się pod wpływem wody i nawet powiem Wam, że mam dzisiaj taką fajnie gładziutką buzię, jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że to jest wynik użycia raczej tego produktu, bo jeżeli tak, no to na pewno będę go używała dalej, ale tak samo jak w przypadku tego olejku opowiem Wam moją taką bardziej rozbudowaną recenzję później. I dobrze, i to by było na tyle dzisiaj. Nie będę się więcej rozgadywać, bo już tak z tego co widzę ponad 7 minut, prawie 8 gadam. Będzie tutorial na ten makijaż, jednakże nie wiem kiedy to wszystko się pojawi, ale na pewno będzie, bo już jest nagrany. To jest makijaż wykonany pigmentami z Barry M, które dostałam od Agnieszki i ten makijaż jest właśnie jej dedykowany. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i zapraszam Was do ponownego oglądania i zaglądania na mój kanał i pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!